Bo gdzie jeszcze ludziom tak dobrze jak tu? Tylko we Lwowie. Gdzie śpiewem cię tulą i budzą ze snu. Tylko we Lwowie.
Studio Lwów.
Wojna na Ukrainie. W normalnych czasach o tej godzinie było Studio Lwów, ale w normalnych czasach Wojtek Jankowski był we Lwowie, a teraz jest gdzieś w Kijowie albo w drodze z Kijowa w nieznanym kierunku. Dzień dobry, Wojtku.
Dzień dobry, po raz drugi witam słuchaczy Radia Wnet.
Wy, wy,
Jestem na obrzeżach Kijowa, właściwie już jestem w mieście.
to przed chwilą były informacje o tym, że Rosjanie ponownie ostrzelali Kijów. Twoje doświadczenie tego nie potwierdza.
Moje doświadczenie nie potwierdza tego, ale byłem przez ostatnie czterdzieści minut w samochodzie, więc raczej nie miałem szansy zobaczyć czegoś takiego, ani zorientować się. Nawet nie wiem, która część Kijowa mogła być ostrzelana.
Korki?
Korki nie, raczej są w miarę przeje...
Drogi są w miarę przejezdne i tego
Gdyby nie częste posterunki, częste punkty kontrolne, które są co chwilę. I nawet boję się, że naszą rozmowę może za chwilę taki punkt przerwać, bo będę musiał pokazywać paszport, bo wtedy żądają dokumentów.
to, to, to zanim, zanim, to zanim przerwie, możemy zapowiedzieć wywiad i już zostawić cię w tej drodze, życząc ci szczęśliwej podróży. Powiedz, z kim przeprowadziłeś wywiad?
Przyjechałem tutaj z takim mini konwojem z pomocą humanitarną i trafiłem do takiego mieszkania, gdzie panowała atmosfera, no można powiedzieć, <laughs> jak komuna. Trochę mi to przypomniało stare czasy, Majdan. Były tutaj różne osoby o różnych temperamentach, różnym sposobie bycia. I jeden człowiek wyjątkowo, e, powiedzmy, <laughs> wyglądający artystycznie w przeciwieństwie do, do całej reszty towarzystwa, okazał się osobą, która jest fotografem, mieszka w Glasgow, w ogóle w Szkocji, więc do rodzinnego Torunia wpada tylko jako do bazy, aby przyjechać tutaj. Od lat jeździ na Donbas, jest fotografem, jak powiedziałem, ale też robi, robi film dokumentalny, więc nagrałem z nim taką rozmowę. Nazywa się Sebastian Płocharski.
Posłuchamy tej rozmowy. Wojtku, szczęśliwej podróży.
Dziękuję. Do usłyszenia.
Sebastian Płocharski. Znaczy, ja nie do końca jestem dziennikarzem, ja w ogóle nie, nie pretenduję nawet do bycia dziennikarzem, tylko jestem dokumentalistą. Musiałem się, artystą dokumentalistą, ale musiałem stać się dziennikarzem, żeby wykonywać tą pracę bardziej bardziej kompetentnie, a przede wszystkim też, żeby być możliwości tutaj wjazdu na niektóre, w niektóre miejsca, więc ja musiałem się stać tym dziennikarzem. Przez ostatnie siedem lat badałem Donbas, badałem Donbas pod względem społecznym. To jest najbardziej, co mnie interesuje. Na samym początku, jak wyjechałem na Donbas w dwa tysiące piętnastym roku, zafascynowała mnie strona militarna. Spędziłem trochę czasu z różnymi batalionami tam w Donbasie, w zasadzie ze wszystkimi tam, którzy żyły, są, były na Donbasie. Więc spędziłem trochę z nimi czasu. Byłem też po tej stronie Ługańskiej i Donieckiej Republiki w dwa tysiące piętnastym roku. Szybko zauważyłem, że to jest takie trochę, takie, no nie ma tam za głębokości w różnych rzeczach. Tam są takie fajne może historie niektóre, ale tak naprawdę w tym wszystkich militarnych że, że, rzeczach tam nic, nic, nic nie można odkryć, za, za dużo nie można odkryć. Więc zainteresowałem się tą warstwą społeczną i taką esencją mojej takiej społecznej, społecznego zaangażowania w, w Donbas było w dwa tysiące dwudziestym roku, kiedy wybrałem się rowerem samotnie, zrobiąc, robiąc tą linię rozgraniczenia tą, tą pomiędzy Ukrainą a tymi dwoma nieuznawanymi republikami. Cały, cały projekt polegał na tym, że jeżdżę tym rowerem, żeby poznać ten Donbas o, tak centymetr po centymetrze. Zazwyczaj jeździłem z różnymi dziennikarzami od punktu A do punktu B samochodem. No nie było na to czasu, żeby, żeby zobaczyć ten, ten, ten Donbas tak pierwotnie, a rower daje taką możliwość. Rower daje również możliwość bycia blisko ludzi. A w moim projekcie chodziło, jadę osiemset kilometrów, jak najbliżej tej linii rozgraniczenia, jak tylko jest to możliwe, i poznaję tam e, przypadkowych zupełnie ludzi, z którymi mogę porozmawiać i, i zrobić im portrety. Ja to nazwałem przedśmiertne portrety ludzi Donbasu. Nazwałem tak trochę, nazwałem to bardzo, no może nie jest to nazwa zbyt, no nie powinienem tego tak zrobić, ale to oczywiście jest pewien zabieg taki artystyczny, żeby zwrócić uwagę, że, przy, że za chwilę ich nie może nie być, za, możemy o nich zapomnieć, ci ludzie tam utknęli. I moją, moim celem było pokazanie tych ludzi, którzy tam utknęli, którzy nie mają możliwości stamtąd wyjazdu, nawet nie chcą oczywiście, ale też nie mają takiej możliwości, więc w moim projekcie chodziło o to, żeby pokazać tych ludzi później na różnych wystawach, taki kontrast też ludzi, którzy żyją na wsi, pokazać w galeriach, to, to, to te, ten kontrasty mnie bardzo interesują. Takie były moje główne działania i jak również od siedmiu lat robię cały czas kino dokumentalne o Donbasie, gdzie mam swoich różnych bohaterów. I obecnie jak znajduję się w Kijowie, no to również pierwszego dnia wojny przyjechałem tutaj, żeby kontynuować ich kolejne różne drogi, niestety niektóre tragiczne, więc, więc już film miał się pojawić w tym roku, no ale niestety będzie musiał być zdecydowanie uaktualniony.
Byłeś blisko tego, co się działo na wschodzie Ukrainy przez te lata po agresji rosyjskiej, tej pierwszej. Powiedz, co w związku z tym pomyślałeś dwudziestego czwartego lutego, gdy okazało się, że to dopiero początek, to co obserwowałeś wcześniej?
Czy my się trochę spodziewaliśmy już od listopada, to prawda, dlatego ja też mieszkałem w Toruniu, żeby być blisko i szybko zareagować. Aczkolwiek no, będąc jeszcze dwa tygodnie w Kijowie przed wojną, dosłownie na, na, na pięć dni tu przyjechałem i wszyscy martwiliśmy się. Ja, ja wtedy mnie to przeraziło, bo ja mam takie tutaj towarzystwo, które raczej tą wojną na Donbasie się nie przejmuje za bardzo. Oni żyją swoim życiem. I nagle zaczęli się naprawdę przejmować, byli przerażeni, tym bardziej jak Zełenski zaczął mówić, że uspokajać ich, że wszystko jest okej, nie, nie trzeba się bać, to oni <laughs> zaczęli się wtedy bać. I bardzo dużo moich przyjaciół za, zaczęło mi mówić o tych swoich, o, tych, o tym swoim strachu. Ale jak dwudziestego czwartego no, pomyślałem jedno, bo dostałem zalany ranem po prostu ilością wiadomości, że to jest niemożliwe. My absolutnie się tego nie spodziewaliśmy, jest to absolutnie dla nas, dla nas szokiem. Mimo tego, że braliśmy to pod uwagę, to cały czas myśleliśmy, że, bo to jest, wiesz jak to było od trzech lat, już było, że Rosja już nie chwilę, za chwilę napadnie i my straciliśmy trochę czujność, nie? Tym bardziej, że tutaj y, nawet wojskowi mówili, ja mam kolegę, który jest pilotem zawodowym, jest w stopniu majora i on też mówił, że Sebastian, no jak sobie, jestem teraz w klubie, piję sobie piwo i ty wyobrażasz sobie, że ma być wojna, bo ja bym już był, był w, w koszarach, więc to nawet wojskowi uspokajali, nie? No, no nie wiem, co to więcej o tym powiedzieć, ale dwudziestego czwartego ja doznałem szoku i pierwsze co było, to dostać się jak najszybciej do Kijowa, bo ja planowałem być w sobotę, miałem kupione bilety na sobotę na Siewierodonieck, bo my już myśleliśmy, wiedzieliśmy, że wybuchnie ta wojna, ale nie wiedzieliśmy, że tak szybko. Myśleliśmy, że, że jeszcze parę dni. Ja już w sobotę miałem, plan, planowałem, ale szybko zorganizowaliśmy wyjazd. Już w czwartek wyjeżdżałem z Andrzejem, takim reżyserem z Torunia, z Kijowa, ale on mieszka teraz w Toruniu, który chciał się zaciągnąć do obrony terytorialnej.
Ale jednakowoż jesteś cały czas w Kijowie. Dlaczego jesteś tutaj?
No właśnie, no jestem w Kijowie dlatego, że po prostu moje zdolności organizacyjne ostatnio jakoś strasznie upadły i próbowałem zorganizować sobie wyjazd na, do, na Donbas i to mi niestety przez pewien, przez pewien okres tu w Kijowie naprawdę było niestabilnie i my nie mogliśmy się za bardzo ruszyć, nie wiedzieliśmy co będzie. Obecnie zrobiło się bardziej spokojnie, bardziej ta sytuacja się ustabilizowała, e, aczkolwiek są cały czas problemy jednak z, z dojazdem tam. No ja niestety realizuję trochę takie biedodokumenty, biedoreportaże, e, więc to jest wszystko, ja to robię albo autobusami, albo jak na Donbasie stopem jeździłem, albo <laughs> rowerem, więc no ja tu trochę utknąłem, no ale mam nadzieję, że w najbliższym czasie będzie, będę mógł jechać na, na Donbas. No tak jak teraz jest czas policyjny, tak dzisiaj się zaczyna od dwudziestej do, do środy do godziny, do godziny siódmej rano i, i znowu to wszystko utknie, tak? Nie można, nie można się nigdzie po, poruszać. Jest, no ale w moim naj, najbliższych planach, znaczy najbliższych, pracuję nad tym, żeby jak najszybciej pojechać do, do Dniepra i z Dniepra do Siewierodoniecka.
A czemu tak bardzo ci zależy na tym Siewierodoniecku?
No tak, no bardzo mi zależy na tym Siewierodoniecku, bo tam tak naprawdę jest cała... Ja najwięcej czasu w Siewierodoniecku spędzałem, będąc na Donbasie. W sensie tam jest, mam taką stałą Mieszkam u, u, u kolegi, gdzie mam, gdzie mogę, gdzie, gdzie mam zakwaterowanie i stamtąd mogę wybierać się w te różne miejscowości, trochę, trochę Zbinka, Popasne, czy Awdijewka, czy Pieski, to wszystko jest tam blisko, po prostu można, to jest sto kilometrów do Piesek, no to nie jest, to, to, Siewierodonieck dla mnie wrota są do Donbasu i tam są moi bohaterowie, moich rzeczy, które robiłem przez ostatnie siedem lat. Nie, w Kijowie też, też mam, też mam takich, już, już ich spotkałem, już y, z nimi rozmawiałem i zaktualizowaliśmy, zaktualizowałem moje rzeczy, ale no tam jest większość moich, jednak osiemdziesiąt procent moich bohaterów. No jednak no nie wyobrażam sobie, żeby te moje działania dokumentalne, które robiłem od siedmiu lat, bez tak wielkiej rzeczy, która obecnie się dzieje, żebym ja nie w tych historiach i które tym bardziej wiem, że się potoczyły naprawdę tragicznie, nie mógł tego zawrzeć, nie?
Może się tak zdarzyć, że znajdziesz się nagle na linii frontu. To, to jest dość albo de- decyzja bardzo odważna, albo nieprzemyślana.
No, no, znaczy ja bym tak, no może dla kogoś może się wydawać nieprzemyślana, dla kogoś może się wydawać odważna. Ja myślę, że ani jedno i drugie. Jest to, jest to, ja po prostu kalkuluję swoje ryzyko. Okej, poświęcam się dla swojej pracy, dla swojej pasji. I ja zawsze wierzę w to i zawsze wierzyłem na Donbasie. Też w ten sposób była, też byłem w, róż, w różnych tragicznych sytuacjach niebezpiecznych na Donbasie. No i nam, ja zrozumiałem, że jeżeli, jeżeli coś się ma zdarzyć i wykonuję swoją pracę, swoją pasję, jeżeli ma mi naprawdę się coś zdarzyć, to, to ja będę się cieszył, że mogę w ten sposób <laughs> kończyć swoje życie. Ja wiem, że to może zabrzmieć dziwnie, ale ja naprawdę już się do tego przygotowałem i to ja nie będę podejmował już naprawdę żadnego ryzyka. Będę starał się jednak mimo wszystko w miarę, jeżeli to jest możliwe na wojnie, cokolwiek kontrolować. Ja wiem, że to jest, to jest ryzyko, ale z drugiej strony no ważne rzeczy powstają w ten sposób, mi się wydaje, i jeżeli chcę naprawdę poważnie myśleć o tym, że to ma, ma historia, tak, tak, te, te historie, które robię, mają poruszyć i one nie, nie myślę, że może zmienić coś na świecie, ale dać, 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 dać przekrój informacji, bo, bo ja wiesz, w mojej pracy jest tak, że ja jednak tych, do tych ludzi wracam, ja ich obserwuję, ja patrzę, jak się zmieniają. To nie jest tak, że ja poznaję kogoś i, i już nigdy go więcej nie widzę. Ja do niego wracam i, i, i interesuje mnie bardzo ten cały przekrój, jak się człowiek zmienia. A ja myślę, że w dzisiejszych czasach, gdzie rządzą masa informacji w internecie, tylko zdjęcia albo jakieś newsy, no to jest bardzo potrzebne utożsamienie się z odbiorcy, z, bo, z bohaterem, który, który przychodzi. Ba- bardzo jest o wiele ważniejsze niż, niż tylko pozna- zobaczenie człowieka w tragedii, tak? Możliwość poznania jego, jego marzeń, jego celów, jego motywacji. W ten sposób utożsamiamy się.
A czy są tam osoby jakoś szczególnie ci bliskie, których sylwetki mógłbyś przedstawić?
No tak, no najbliższą osobą jest Wowa na przykład. Ja go poznałem na Donbasie, on mieszkał z, na checkpoincie, na blokpoście, takim militarnym punktu, punkcie kontrolnym z, z żołnierzami w dwa tysiące piętnastym roku, on miał dwanaście lat. On jeździł, on mieszkał, to jest miejscowość Bobrowskie, właśnie tam koło Siewierodoniecka, siedem kilometrów. Tam to już jest pięć kilometrów od linii rozgraniczenia i on jeździł papie, po, po papierosy, no to kupował takie dla, był takim trochę gońcem, posłańcem. Spędzał tam czas z tymi żołnierzami. Ja go poznałem, wybierając się na Donbas przypadkowo. No i potem tak się stało, że zamieszkałem przez chwilę z jego rodziną i, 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 no i spędziłem z niego czas, spędziłem z nim dużo czasu i potem do niego ciągle wracałem. Teraz obecnie ma już dziewiętnaście lat. Uczył się w, w Kramatorsku na paramedyka, czyli to będzie po polsku chyba ratownik medyczny. No i niestety na przykład na jego historia dwa tygodnie temu pokończyła się w ten sposób, że w czasie ostrzeliwań gradami na jego, no nie dosłownie na jego mieszkanie, ale na mieszkanie sąsiada, który jak twierdził jest separatystą. To jest ciekawe, bo w tej historii mojej filmowej też są te właśnie, bo mieli sąsiada, który się z nimi nie, nie, nie zgadzał i żyli w strasznym z nim takiej nienawiści. E, mieszkanie, dom został e, zbombardowany jego sąsiada i ucierpiało też mieszkanie Wowy, Wowy rodziny, bo on mieszkał tam z wujkiem i ciocią, jego rodzice zginęli w wieku dwóch lat w wypadku samochodowym. E, no i obecnie mieszka w zupełnie, w, mieszka w, w innej wiosce. Namawiałem ich na ewakuację, żeby wyjechali, oni nie chcieli. No i moim zadaniem teraz, jak będę w Siewierodoniecku, ich namówić, żeby stamtąd wyjechali.
Powiedziałeś o nienawiści do sąsiadów. Czy ty widziałeś, obserwowałeś, jak ta nienawiść wkracza między ludzi, którzy być może do dwunastego, trzynastego roku wcale się nie kłócili i mieli wspólne podejście do wielu spraw?
Nie, no oczywiście, to jest masa takich rzeczy. To jest, to jest klasyczne, na Donbasie to jest klasyczne. Ta linia przebiega w sztuczny sposób. Oni zostali podzieleni bardzo sztucznie. Przede wszystkim, przede wszystkim tam linii nigdy nie było. Ci ludzie, to jak często z nimi rozmawiam, to mówią mi: Sebastian, moja koleżanka mówi po rosyjsku, ja mówię po ukraińsku, ale to jest nieważne, my się dogadujemy, mamy dwa różne języki, ale jesteśmy takimi samymi ludźmi. I oni mi tłumaczą, że tej linii nigdy nie było, że ona została sztucz, troszeczkę sztucznie wywołana przez politykę i jakieś różne konteksty polityczne, propagandowe, ale teraz na Donbasie no, się obserwuje, jest, jest bardzo dużo tego typu sytuacji, że jeden sąsiad jest za prorosyjski, drugi jest pro, proukraiński, proeuropejski, czyli progralicyjski taki trochę, a drugi pro, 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 no, prorosyjski i no i to jest bardzo częsta sytuacja, nawet bardzo często żołnierze pokazywali lornetkami po stronie separatystycznej swojego kolegę, z którym, w której ławce siedzieli. Była taka jedna sytuacja i, no i on opowiedział mi, że teraz, no, że, że, że wiesz, lubiliśmy się, siedzieliśmy w jednej ławce, nie? Teraz jest moim wrogiem.
Więc to są, to są takie sytuacje, się zdarzają bardzo. Teraz jak byłem tym rowerem, jeździłem też mnóstwo nowych takich sytuacji znalazłem, że sąsiedzi sobie ziemniakami nawet rzucają, bo to mi lokalni opowiadali o tym, bo ja poszukiwałem też takich, takich historii. To było, to była miejscowość Zajcewo.
Dziękuję za rozmowę i życzę powodzenia. Mam, powodzenia. Mam nadzieję, że dojedziesz i wrócisz cało z, z wyprawy.
Dziękuję bardzo. Ja, ja naprawdę nie, podejmu, nie będę podejmował ryzyka, ale no mam nadzieję, że, że, że jestem zrozumiany, że po prostu chcę kontynuować swoją pracę i akurat ona jest w takich warunkach, a nie innych.
To była rozmowa Wojtka Jankowskiego wspólnie, tylko w pewnej odległości z Arturem Żakiem słuchaliśmy tej rozmowy i pewno jesteśmy pod jej wrażeniem. Artur Żak, Lwów. Dzień dobry, Arturze.
Dzień dobry, kłaniam się z Lwowa. Tak, pod wrażeniem rozmowy tak, właśnie. Yy, szczerze mówiąc zazdroszczę Wojtkowi yy, tego, że, te, tego, że wyjechał do Kijowa, że jeździ po okolicach Kijowa, że spotkał yy, taką osobę, która w sumie uczestniczy w tej wojnie praktycznie od początku, jest w stanie dokumentować i relacjonować przebieg tej wojny z perspektywy przede wszystkim ludzi. Bo kwestie militarne są ważne, one często, często są wzniosłe, ale najbardziej chyba właśnie przemawiają takie zwykłe, proste historie ludzkie. Tak jak ta ostatnia historia o, o kolegach, którzy się w pewnym momencie stali wrogami. I czasami nawet nie biorąc pod uwagę wybór człowieka, tylko właśnie przede wszystkim okoliczności, które, które zaistniały. W Lwowie W Lwowie jest jak zawsze w miarę spokojnie, relatywnie spokojnie. Pogoda jest już któryś dzień utrzymuje się przepiękna. Wczoraj, jak, wczoraj było powyżej piętnastu stopni Celsjusza, piękne słoneczko. Jakby nie te alarmy, coraz częstsze niestety alarmy przeciwlotnicze i coraz częściej się zdarzają też w przeciągu dnia, gdzie trzeba na przykład załatwiając jakieś swoje sprawy codzienne właśnie się kierować w kierunku schronu. Też trzeba mieć mniej więcej ustaloną topografię tych schronów, czy też załatwiając, na przykład mój znajomy wczoraj próbował trzy razy wysłać paczkę przez firmę kurierską i trzy razy mu się to nie udało, bo akurat był alarm i odwoływali przyjęcia paczek. Co prawda to, jak ja to opowiadam i sobie tak się zastanawiam, mówiąc o tych problemach w Lwowie i tych trudnościach, porównując z tym, co przeżywają ludzie właśnie w centralnej, wschodniej czy też południowej Ukrainie, no to one wyglądają błaho i nawet tak lekko infantylnie brzmię, mówiąc, mówiąc te słowa. Ale niemniej jednak te alarmy są coraz częstsze. Wczoraj prawdopodobnie te częste alarmy były spowodowane właśnie tym, że Rosjanie wykorzystywali rakiety, pociski rakietowe kierowane. Nawet wieczorem się zjawił taki filmik z Krymu, gdzie ktoś po prostu swoim telefonem odnotował właśnie, a nawet dwa filmiki, odnotował start rakiet ze statku rosyjskiego. Co prawda dosyć też taki infantylny był komentarz, że oni nie wiedzą, w którą stronę to leci, że to leci na południe, a i nie wiadomo, dokąd to leci. Całe szczęście, że można było na innym filmiku właśnie, który ktoś zrobił ze swojego mieszkania, odnotować, że duża część tych rakiet spadła do morza, więc te doniesienia wywiadu brytyjskiego, że duża część rakiet przy starcie rosyjskich no, nie do końca trafia tam, gdzie powinna, Ukraińców jakoś cieszy i trochę podnosi na duchu. Dodatkowo działało dosyć aktywnie, dodatkowo działało dosyć aktywnie lotnictwo. Co prawda już zapowiadają, że pierwsi ukraińscy żołnierze są przeszkoleni z systemów brytyjskich przeciwlotniczych, które akurat były tak stworzone pod koniec zimnej wojny, że one są stricte były stworzone do działania przeciwko lotnictwu radzieckiemu, więc akurat jeżeli chodzi o tę wojnę, to idealnie się nadają. A przy okazji szkolenie, tak jak mówił jeden z instruktorów brytyjskich w Wielkiej Brytanii, że szkolenie może nawet się skończyć po godzinie, że system jest na tyle prosty, intuicyjny, że, że będzie skuteczny. Najgorsze to jest to, że to jest przerażające, że ja w tak lekki sposób mówię o broni, która, no, która zabija, która jest w sumie jest bronią o, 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 <clears throat> przepraszam, defensywną, a, ale niemniej jednak e, czyni śmierć. Chociaż z drugiej strony podejście do, do okupantów eh, chyba jest w tej kwestii naturalne.
Powiedział Artur Żak prosto z Lwowa. Pewno będziemy dzisiaj się z tobą łączyli w ciągu dnia, ale na razie dziękuję serdecznie za
Tak, bo ja wychodzę z domu i, i jak najbardziej będę pod telefonem, bo mam zamiar kilka miejsc w Lwowie zwiedzić, więc jak najbardziej zapraszam.
Bo gdzie jeszcze ludziom tak dobrze jak tu? Tylko we Lwowie. Gdzie śpiewy psie kolo i budzą ze snu. Tylko we Lwowie.
Studio Lwów.
Wojna na Ukrainie.
Projekt wspierany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach konkursu Polonia i Polacy za Granicą dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Projekt Profesjonalne Media na Ukrainie dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Audycja wyraża jedynie poglądy autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Kancelarii Prezesa Rady Ministrów.